W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób uruchomić monitor insGraf Digital Pro Future. W pierwszej kolejności podłącz kabel zasilający do gniazda znajdującego się z tyłu monitora. W kolejnym kroku podłącz wtyk zasilający do gniazdka. Jeżeli korzystasz z listwy zasilającej, upewnij się, że jest ona włączona. Następnie włącz główny włącznik monitora znajdujący się obok gniazda zasilającego. Zobaczysz, że włącznik z przodu obudowy zmienił kolor na czerwony. Oznacza to, że możesz uruchomić za jego pośrednictwem monitor albo zrobić to za pośrednictwem pilota. Na froncie obudowy w lewym dolnym rogu znajdziesz zestaw przycisków oraz złącz. W pierwszej kolejności włącznik główny. Posiada on trzy tryby świecenia. Jeżeli świeci się na czerwono, oznacza to, że monitor jest w trybie czuwania i jest gotowy na uruchomienie z przycisku bądź pilota. Jeżeli świeci na biało, oznacza to, że monitor jest uruchomiony. W chwili, kiedy zmieniają się kolory czerwony i biały, monitor przechodzi w tryb uśpienia. Następnie znajdziesz cztery przyciski. Pierwszy z nich jest programowalny z poziomu ustawień i może służyć do wykonania zrzutu ekranu bądź przejścia do konkretnej funkcji monitora. Kolejny z nich cofnie Cię do poprzedniego menu. Trzeci przycisk to ekran domowy, a ostatni przywołuje szybkie menu ustawień. Obok znajdziesz zestaw złącz. Są tutaj złącze USB 3.0, wejście HDMI oraz złącze USB typu C. Na panelu bocznym po lewej stronie monitora znajdziesz dodatkowe wejścia HDMI, złącze DisplayPort oraz dodatkowe złącze USB-C. Natomiast na panelu dolnym znajdziesz dodatkowe wejście USB 3.0, wyjście HDMI, cyfrowe oraz analogowe wyjście audio, a także port szeregowy.